Ryby zawsze na pierwszym planie.
Ponowny test łódki.
Test autopilota APM. Wersja
Made by FilipO 87 CarpManiac i Natalia 89 Karpmaniaczka.
jest.
Tak wygląda, możecie sobie na tablecie podzielić ekran. Nie mam deepera ze sobą, ale tu jest deeper, także podłączacie deepera do łódki. Wypływacie sobie, sterując normalnie pilotem. Deeper wam pokazuje, znajdujecie jakąś fajną miejscówkę. Niech łódka sobie tam gdzieś pływa. Wypływacie. Fajna miejscówka na deeperze, jakiś spadek, półka, nieważne co was zainteresuje.
No, fajna miejscówka. Zaznaczacie punkty.
Wchodzimy w editor. Na przykład tu, gdzie jest teraz łódka, tutaj jest nasz home point. To jest łódka. Dajemy szlaczek, robimy jedynkę. No, ten za dużo dodałem, ten usunę. Płyniecie dalej, bo macie dwa kije powiedzmy. I płyniemy dalej łódką, widzicie jak łódka. Tam ją widzicie i tu na tablecie też widać, jak ona płynie. I dalej po prawej stronie macie powiedzmy deepera, sondę, nieważne czego używacie.
O, fajny kolejny punkt, zaznaczamy.
Jest kolejny punkcik powiedzmy tutaj w tym miejscu, znowu jakiś fajny. No jest łódka, dajecie drugi punkt. No i żeby nie było, no to jeden przycisk, powrót do domu.
Mode RTL. GPS 3D Lock.
Nic nie ruszam, pilot leży, to leży. No i oczywiście możecie zaznaczyć sobie 6, 8, 10, 15 punktów.
GPS 3D plus D GPS Lock.
Mamy akurat mały zbiornik, także tylko pokazówkę robimy.
GPS 3D Lock, GPS 3D plus D GPS Lock. GPS 3D Lock. Mode Hold.
No i tak, już jesteście.
No jest akurat punkt docelowy jest zaznaczony na wodzie, nie?
Tak, no jest na homie. No.
No jest na wodzie, nie? Jakbyśmy zaznaczyli na brzegu, to dopłynie pod sam brzeg.
No i teraz macie miejscówki już zaznaczone. Tutaj zmieniam sobie na guided. Macie miejscówki zaznaczone, powiedzmy nawet 15 punktów i wyrzucicie pierwszą wędkę. Klikacie na jedynkę. Bez używania pilota i wszystkiego. Trasa łódki zaznaczona, łódka sobie płynie. No i myślę, że fajna sprawa. Nie mówię tutaj o zbiornikach, gdzie można sobie wszystko z miejsca, ale jakiś większy zbiornik. Akurat aparatura FlySky'a to nie wiem, myślę, że do około kilometra powinno złapać.
No i ona się toczy, toczy.
No, jak to na kilometr wywozi.
Nie, no tylko tak mówię, nie?
No ona już wyłączyła silniki i sobie dopływa.
Włączyła i ona po prostu siłą silników dochodzi do punktu. Dopłynęła, łódka wyłączona, powiedzmy zrzucony zestaw, jednym przyciskiem home. Łódka wraca do Was, także w międzyczasie możecie sobie, tak jak tutaj akurat mamy punkt w wodzie zaznaczony, to wiecie, że ona w nic nie trafi, tutaj nie mamy żadnych przeszkód, także możecie sobie drugi zestaw, czy nie wiem, dipować, nie dipować, woreczek dorzucać. Łódka płynie, swinger podczepiony, druga wędka już się uzbraja, dopłynęła. Wsadzacie drugi zestaw, drugą łódkę, to przekładam znowu na glide i płyniemy do drugiego punktu. Tak samo w X-Pilocie, no też jest dodatkowy pilot do niego, no ale tutaj sam koszt, nie pamiętam dokładnie tego APM-a.
Co, Xpilot stosowany?
Nie, mówię ten APM, co my tu mamy.
70 euro.
Niecały. Niech będzie nawet 70 euro.
A Xpilot 400.
A tableta przeważnie dostajecie w zestawie z internetem albo czymkolwiek, także.
Z komórki też by się dało, nie?
No i z komórki tak samo, jasne. Że lepiej na tablecie, bo jest większy obraz, więcej cali.
Nie poostrze.
Dopłynęło do drugiego punktu.
No to wiadomo, że będzie z metr.
Różnice, no tak, no może być nawet.
No.
No ale to zawsze możesz się, cyk, jesteś w punkcie, osiągnęło.
Osiągnął punkt.
No i teraz Natalcia wciśnie home
I wraca.
i wraca.
Patrz, jak konie pięknie galopują, widzisz?
Mhm.
Nie będzie widać.
No żeby nie było, że tylko jest autopilot, to w łódce też jest włącznik świateł z przycisku. Myślę, że jak na naszą łódkę testową, to starczy.
Wystarczy. No tylko wystarczy teraz kupić inny kadłub i możemy śmigać.
Tak. I pilot tak samo możecie sobie sterować, gdzie chcecie, pilotem manualnie. Aha, wracając do tego, iż ostatnimi czasy zacząłem się bawić w robienie pakietów z akumulatorków 18650, to powiem wam, że różnica jest ogromna.
Nie?
No ten dalej jest naładowany na 11,9, 11,8.
A no ile? My żeśmy tym pływali? No.
Na starych akumulatorkach, które miały w sumie, no,
Jakbyśmy mieli do ładowania.